Z jednej puchówki zimowego śpiworka do drugiej puchówki, czyli kurteczki, bo zrobiło nam się już zimno, słuchajcie, w nocy. Jest już naprawdę chłodno. Zobaczymy, jak będzie w dzień, ale chyba też bez szału. No ale dobrze, jesteśmy przygotowani, to jest takie cieplutkie. Wspaniałe. Kocham to. No ta pogoda to dzisiaj taka bez szału. No nic, idziemy na trekking tak czy siak. Ma nie padać, jest tylko takie zachmurzenie, jak widzicie. Zobaczymy, jak będzie. Co będzie widać. Szybkie śniadanko i lecimy. Tomuś, opowiedz, jakie mamy szczęście.
Oszukali nas. To banda decydentów była. Zamknęli nam szlak w jeden jedyny dzień, kurna.
Jeden, jedyny dzień, czyli dzisiaj, wtorek, 27 lutego. Roberts Point Track, który prowadzi do lodowca, jest zamknięty. Tylko dzisiaj, nie? Tylko dzisiaj.
No.
<sighs> Piękna sprawa. Piękna sprawa.
No bywa.
Tomek tutaj mnie próbuje na bardzo, bardzo złą rzecz namówić.
Nie, no jaką bardzo złą? To jest taka klasyczna nasza rzecz. Czyli
Czyli bardzo zła.
<laughs> bardzo zła. Czyli przełożyć dzisiejszy trekking na jutro, wstać bardzo, bardzo wcześnie, czyli pewnie no jakaś, nie wiem, 6, 7, żeby być tutaj pewnie właśnie też tak maksymalnie 8 rano, albo nawet wcześniej. Zrobić ten trekking, który będzie otwarty, przejechać 3,5 godziny do Wanaki, tak?
Mhm.
Wanaka. Tam się przespać i wstajemy też bardzo wcześnie za to na kolejny trekking na Roy's Peak. Więc myślę, że to byłoby po prostu idealne rozwiązanie <laughs> na nasze możliwości.
Tak, dwa trekkingi, wiecie, w ciągu mniej niż 24 godzin.
Mniej niż 24 godzin.
Tomek po operacji kolana. Myślę, że to jest świetny pomysł. Głosujcie, co o tym sądzicie.
Biorę.
Bez snu.
<laughs> Biorę 300 zł i słucham państwa. <laughs> Nie wiem, o czym mowa.
Nie zgadzam się. Ja się z tym nie zgadzam. Nie będzie tak.
Nie zgadzasz się tylko i wyłącznie dlatego, że próbujesz mnie oszczędzać.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie.
Tak, dokładnie tak.
Jedziemy na inny szlak.
Tak. Małe.
Chodzę i zabijam muszki. Straszne one są. To jest jedyny chyba minus póki co Nowej Zelandii, który znaleźliśmy, nie? Te muszki.
Tak.
<laughs> Ten Tomasz to mnie potrafi rozbawić do łez. Słuchajcie, zobaczcie, co on zrobił.
Miałem sobie założyć krótkie spodenki na merynosy trekkingowe, krótkie spodenki trekkingowe, bo pod spodem mam takie szare merynosowe, takie do chodzenia po prostu na kempingu i tak dalej.
Trekkingowe. Długie.
Znaczy te mam długie, a mam jeszcze krótkie, krótkie i je miałem zamienić właśnie na ten.
A.
No i tak się zamotałem, że na te jeszcze merynosowe krótkie założyłem te trekkingowe krótkie <laughs> i ogólnie rzecz biorąc teraz zamiast mieć, nie wiem, dwóch warstw, to mam trzy warstwy i w ogóle już jestem cieplutki tak, że ja nie wiem. <laughs>
To jest mniej więcej to samo, co wychodzicie z domu w kapciach.
Tak.
To jest ten sam level.
Moment. Dokładnie tak.
To pośmiane. Dzięki, Tomasz.
Proszę.
No i latają tutaj sobie. Coś wyrzucają na ten szlak, co mieliśmy iść.
Z czymś.
No i może powiem, gdzie dzisiaj jesteśmy, bo mówiłam o tym, że szlak zamknięty, że to, że tamto, a nie powiedziałam gdzie. Jesteśmy przy
Pan Józef.
Franz Josef Glacier i co jest takiego unikatowego na jego temat, to jest to, że jest to jeden z trzech lodowców na świecie, który znajduje się w strefie lasów deszczowych.
Deszczowych. Tutaj możemy go zobaczyć, proszę Państwa.
Czyli tutaj mamy lodowiec, a tu dosłownie obok mamy lasy deszczowe.
Jak normalnie na Hawajach.
Na Hawajach nie było lodowców.
No tak. Tylko były ładne, zielone tereny.
A tam chyba można iść na kajak.
Tak, taki trochę zaawansowany kajak. Myślę, że bardzo by Ci się, kochanie, spodobał.
Myślę, że tak.
Tak, widać jak właśnie panowie idą i jedna pani z kajaczkami. Będzie chyba dobra zabawa tam.
W 1908 roku to właśnie tutaj kończył się lodowiec. Tak jak informuje ta tabliczka. Było dużo mniej ludzi, dużo mniej CO2 i niższa temperatura globalna. A teraz lodowiec jest tam. Już się nie odradza. Na tej tablicy widzicie właśnie, jak zmieniała się powierzchnia lodowca na przestrzeni lat. Widać, że w ostatnich latach ta powierzchnia się bardzo mocno zmniejszyła. Tutaj mogę Wam pokazać, co chcieliśmy zrobić. Chcieliśmy sobie przejść tym Roberts Point Track tutaj, a tu jest już lodowiec, więc to jest taki najbliższy punkt do lodowca. Natomiast ten szlak jest zamknięty, tak jak widzieliście. Więc w tym momencie poszliśmy sobie takim naprawdę bardzo krótkim spacerkiem z parkingu. Tutaj to jest tak naprawdę, no nie trzeba ani żadnych butów, ani żadnych, nie wiem, plecaków. To się idzie dosłownie, nie wiem, z 15 minut. Żeby dojść tutaj, gdzie my jesteśmy, no to już jest znacząco dalej od lodowca. A jest jeszcze jeden szlak, Alex Knob, i on tutaj się wchodzi na tę górę. Jest się mniej więcej na tej samej wysokości, czy wysokości, no mniej więcej w tym samym miejscu, tylko po prostu na tej górce. No ale nadal jest to dosyć daleko do lodowca i są chmury i tutaj jest już naprawdę dużo tych chmur. Więc chyba już sobie to darujemy. No i co?
Ale widoczek jest piękny.
No i widoczek jest.
No widoczek jest cudowny, naprawdę.
Jakby się dało właśnie tam podejść. O, gdzieś tam.
No to dosłownie na tej wysokości tego zbocza dosłownie będzie ta platforma, nie?
Tak, tak, tak. No szkoda, szkoda.
Ale nagle jeszcze to, zobacz.
Tak.
Bo tutaj dalej się dało dojść, dużo dalej.
A, no tak, kiedyś była.
Do końca tej doliny jakby dało się dojść po prostu. A teraz przez jakieś powódź w 2020 roku 20 osób utknęło.
No tak.
No co poradzić, no. Trzeba będzie przyjechać tu jeszcze raz.
Dokładnie.
Coraz więcej powodów do tego mamy, żeby przyspieszyć kolejną podróż do Nowej Zelandii.
Festiwal naszego kempingowego jedzenia ciąg dalszy. Dzisiaj, słuchajcie, wyczailiśmy ogórka. Ogórka takiego, wiecie, konserwowego do kanapki. I ta kanapka ma plus 10 do dobroci, nie Tomasz? Jest taka pyszna. No. Polecamy przepisy Natalii. Wkrótce e-book z moimi przepisami kempingowymi. Jeszcze tego lodzika polecamy, bo jest bardzo dobry.
Cześć. Tomasz jestem. Idziecie ze mną? Chodźcie za mną. Hej. Majo, krowy. Do mnie. Do mnie, tu. W tą stronę. Krowy. W tą stronę. Idziemy. Hop, idziemy. Idziemy za mną. Majo.
Co on robi? <laughs> Co on robi? Możecie mi powiedzieć? Co on wymyślił? Zatrzymał się na środku drogi, poszedł do krów. A, nie mogę. No i Tomek już tutaj zaczyna rozkładać namiocik. Dzisiaj byliśmy na kempingu wcześniej, trochę nam się pokrzyżowały plany, więc mieliśmy taki dosyć, dosyć luźny dzień. No i co robiliśmy? Siedzieliśmy na kempingu i ogarnialiśmy wszystkie zaległe rzeczy. Zajmowaliśmy się też pewnym projektem, który będzie miał już premierę w piątek, więc już naprawdę niedługo trzeba było się tym zająć. Także czekajcie na piątek, bo będzie warto. No i tak, no i głównie przesiedzieliśmy <laughs> od godziny tam 16 na telefonach, przy pracy. Także takie to życie. Ale może też trochę odpoczęliśmy od tej gonitwy, chodzenia, jeżdżenia. Także mieliśmy taki luzik. Wieczorem jeszcze planujemy pójść sobie na taki spacerek, gdzie też możliwe, że będzie widać te robaczki świecące, które już oglądaliśmy w innej lokalizacji. Także to by było na tyle. Żegnamy się z Wami i do zobaczenia jutro.